Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to najemnikami. Uwolnienie się od najemników, czy też od tożsamości najemnika, czy kajdan najemnika, to trochę dzisiejsza Ewangelia i bardzo wyraźny znak, że pójście za Jezusem czyni nas wolnymi. Pójście za Jezusem sprawia, że zostawiamy najemników w tych miejscach, w których może i sami byliśmy w jakiś sposób najemnikami. Pójście za Jezusem, bycie chrześcijaninem, bycie Jego, bycie jego uczniem. Tak jak mówiliśmy niejednokrotnie, to mówienie jak on, myślenie jak on, nawet odczuwanie jak on to jest totalna wolność Dziecka Bożego, w której jestem, jesteś zaproszona. Jesteś zaproszony, jesteśmy zaproszeni do tego, aby być w gronie najbliższych Jezusowi, a nie tych, których można by nazwać najemnikami. Jeśli w jakikolwiek sposób czujesz ciężar bycia najemnikiem, to znaczy, że do końca Twoja relacja nie jest uczniowska, nie jest przyjacielska, nie jest hmm, Jakimś rodzajem yy, dziecięctwa. Yy, tylko coś musi być, co sprawia, że, że ten ciężar, który odczuwasz w puściu za Jezusem, nie pochodzi od niego, tylko jest syndromem najemnika. I Jezus nigdy nie chce, abyśmy szli za nim z takim syndromem najemnika, ale żebyśmy szli zupełnie w wolności, zostawiając yy, to poczucie bycia najemnikiem. Yy, bo. Takie jest Jego zaproszenie. Do wolności, a nie do bycia niewolnikiem. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.